W ramach współpracy Akademii Stali Rzeszów i PGE nasi uczniowie Szkoły Mistrzostwa Sportowego mogli uczestniczyć w specjalnie przygotowanej lekcji fizyki. Były to bardzo ciekawe zajęcia nastawione na praktykę, na której uczniowie razem z prowadzącym przeprowadzali ciekawe doświadczenia. Dowiedzieli się na niej m.in. czym jest elektryczność i magnetyzm oraz jego zastosowania w życiu codziennym. Stanowi to świetny dodatek do lekcji, które na co dzień pobierają w Szkole Mistrzostwa Sportowego.
A wy obserwujcie tutaj tę wskazówkę, bo tak, słuchajcie, musi być
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
I patrzcie. No nie podłączy do prądu, a świeci. A kolega
A teraz nie musisz dotykać nawet. Zobaczcie, nie podłączona żadna.
A zdradzimy wam jeszcze. I teraz zobaczycie tęczę, która tutaj jest, a jej nie widzieliśmy, to teraz widzimy.
Tęcza.
Ja myślę, że taki kolory tęczy.